Się. No. Kupione Coco Jumbo. To jeszcze czegoś brakuje, nie? Czegoś brakuje, tylko pytanie czego.
O, siemanko. Co tam u ciebie?
O, znowu ty. A może ty masz pomysł, co kupić?
Mm, może jakieś auto takie niezłe.
Mm. No, z, z Coco Jumbo trzy miliony zarobiliśmy, więc no.
W sumie ty masz takie dosyć przeciętne. No, no.
Czekaj.
No to na autko, no spokojnie.
Uuu.
Niezłe.
Bardzo dobre autko. Czerwone, piękne. Poszło. trzy miliony zarobku z Coco Jumbo. I teraz tylko czekać.
Dobra, chodź. No to weź mi pokaż to auto.
No zaraz mechanik przyjedzie, nie?
Już, już to wreszcie kupić. No.
To przywiezie. Gdzie jest moja bestia? Halo? Gdzie moje autko?
No właśnie, co to? Nie przyjechało jeszcze?
Złodzieje.
Kiepski ten mechanik, nie umie dostarczyć na czas.
Dobra, poczekamy. No i zobacz. Kolejne autko do kolekcji.
Kozak. To jakiś mi słabeusz coś pisze na komórkę, ale to nieważne. Tutaj mamy najlepsze auto ever.
Zobacz. Ile to mamy.
W ogóle. Dobra, dawaj, jedziemy.
Opłaciło się kupić Coco Jumbo.
No.
Zobaczymy, jaki to mamy rozpęd. U. Dosyć niskie.
Dobra. Dosyć ciche. Ale za to jakie potężne.
Elektryczny pewnie. Czekaj, zobaczymy. Od zera do setki.
No, moja kuruma to nijak do tego się nie ma. Ej, elekt?
Uuu! Ale rozpęd!
No, a- akurat u mnie są problemy z połączeniem. Nie, to jest takie szybkie, że aż mi się nie... G T A się ścięło.
Uuu. <laughs> Nie no. Dobra.
Aktualnie... O, czekaj.
To jest elektryk.
Nie, co jest? Co jest?
Czekaj, zaznaczę na mapie. Pojedziemy do Coco Jumbo.
Weź tak szybko nie jedź, bo mi się naprawdę ten...
Ta.
Naprawdę mi klatkuje.
Ale skąd elektryk mógł się tak szybko rozpędzić? U.
No. Ciekawe. Ile ty jedziesz? W ogóle.
Ty, no nie wiem.
Ja to na, właśnie tak na licznik ci patrzę.
Setka.
No i takie przyspieszenie.
sto dwadzieścia.
Nie, no ja też chyba muszę kupić.
Dobra, i teraz.
Zamiast Zentorno. A Zentorno sprzedam jakiemuś nubo, nubkowi.
Co ty? Ło.
Może jak Konrad wreszcie kupi G T A, to mu sprzedam. W promocyjnej cenie, za jedyny milion.
A to jeszcze stuningować się da, nie martw się.
No tak.
Takie szybkie, że nie da się opanować.
Dobra.
U! O, ale urwał!
Ale to było dobre.
<laughs> Dobra, jesteśmy już blisko Coco Jumbo.
Dawaj drifta rób. Drifta jakiegoś.
U, czterdzieści cztery tysiące mamy.
Albo dawaj pal gumę.
Ta.
Pokaż, co się zrobi.
<laughs> Elektryk.
No, dawaj.
Nie no, nie, nie da się.
No. A nie. Dobra, je. Jedziemy. Dawaj, Malina, ciągniesz.
Czekaj, bo mi opony jeszcze przygrzeje. Autko dopiero co kupione jest. Zobacz, wszystko dzięki naszej dzie-, ciężkiej pracy z tamtego klubu.
I dzięki Macbethom, które już tu zamawiałem.
No, zobacz, o, wszystko, wszystko jest w porządku, przecież to jeszcze aż tak nie wyglądało.
No, ludzie Picasso.
Publika jest. Co jest? Wywalaj, prezes idzie, śmieciu.
Wiceprezes.
No, witamy. Wszyscy, sto-, wszyscy stoją z wódką i z browarem. No. Tutaj główne centrum. To dawaj. Za, za nowe autko wypijemy. Najdroższe whisky, jakie mogło być w sklepie.
Kielonek też ten. Zapomnieliśmy.
Proszę bardzo.
No.
No, dawaj.
No.
No. Uff, ale mocny.
Nie tak mocno jak Macbeth. Dobra, wszystko.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj jeszcze po jednym.
Dobra, jeszcze kilka.
No. Czekaj, bo zobaczymy na scenę.
Dobra. Pokaż kielonek.
Ja odejdę sobie od stołu.
Gulp!
O.
O, już też idę. Dobra, chodźmy.
Bo przyciemniłem, nie? Żeby tam nie raziły nas światła ze sceny.
Dobra.
Zobacz, o. Wszystko dzięki ciężkiej pracy. Wszystko nasze.
<laughs> No.
No i czekaj. I główny bonus. Ukryta szafka z pieniędzmi. O.
Fajny safe, do którego ja oczywiście nie mogę zajść.
No co ty? Przecież to idzie na spółę.
Dobra. Zagląda. A co tu za jakaś flaszeczka tam na dole? O.
Dawaj to.
O tam o. Na dole.
No, mamy czterdzieści cztery tysiak. Dzielimy się na pół, więc myślę, że to dobry deal. I to tyle.